Cześć, witam wszystkich na kanale Dermo T V. Jestem dzisiaj na powietrzu, ponieważ mamy piękną polską złotą jesień. E, Zima zbliża się wielkimi krokami, dlatego razem z marką Cetaphil przygotowaliśmy kilka zagadnień, które chcielibyśmy omówić z kilkoma z Was na temat sposobów na zimową pielęgnację skóry. Jak dbasz o skórę zimą?
O skórę zimą. Na pewno przestawiam się z tych takich bardzo nawilżających kosmetyków typu serum i inne takie rzeczy na bardziej tłuste kremy.
A, wiesz co, no przede wszystkim jakiś krem rano, nawilżający. Ja to akurat mam problem z cerą naczynkową, więc muszę też coś na te naczynka, niestety, bo mi pękają. E, no i to zwłaszcza jak temperatura spadnie poniżej zera, no bo wtedy ten mróz to najbardziej działa na tą skórę i niestety widać.
E, moją skórę zimą staram się mocno natłuścić e, i używam dość e, ciężkich kremów, e, często wazeliny, e, oleju kokosowego.
Przede wszystkim zimą e, dba się jakby bardziej o nawilżenie cery, a też odpowiednie natłuszczanie, żeby jakby nie była sucha. Też oczywiście sezon grzewczy na to wpływa, że e, cera po prostu jest bardziej narażona na wysuszenie, więc zdecydowanie to jest przede wszystkim to, na co stawiam w trakcie pielęgnacji cery zimą.
A czy bardziej pielęgnujesz skórę zimą niż latem?
Ciężko powiedzieć. Latem w sumie też sporo słońca, promienie U V, wiadomo, krem jakiś czterdziestka, pięćdziesiątka na twarz, no to jest konieczność jednak. Ale tak porównując, nie wiem, staram się dbać cały czas jednak, bo to czym, czym człowiek się z-, robi starszy, tym ta skóra jednak też starzeje się razem z nim.
W wielu teraz y, kremach B B wiem, że jest jakby stosowane są filtry. Myślę, że to też jest ważne zimą, bo jednak słońce występuje, także warto się jest chronić. Myślę o każdej porze roku.
Latem to wiadomo, tylko te filtry U V nakładam na twarz, żeby mnie nie sp-, nie spaliło jakoś bardzo słońce, no bo jednak mam bladą cerę i się trochę boję, że nie wiem, później będę miała jakieś choroby skórne czy coś, <laughs> wiem, ale ogólnie chyba bardziej zimą, no bo ona się jednak bardziej wysusza tą zimą.
Nie maluję się na co dzień e, zbyt mocno, więc e, demakijaż to jest dosłownie chwila z płynem do demakijażu specjalnym. I w sumie to, to, to tyle jak na, na demakijaż, więc zajmuje mi minutę.
A czy myślisz, że takie właśnie kosmetyki pielęgnacyjne są dobrym pomysłem, na przykład na prezent ma-, mike-, mikołajkowy?
Na pewno, na pewno jest to bardzo miły prezent.
Myślę, że tak, bo w sumie takie kremy są dość kosztowne i niektóre osoby nie mogą sobie pozwolić na dobry krem.
A więc zawsze można podarować coś pożytecznego, a nie...
Właśnie, poza tym jak ktoś nie ma pomysłu na prezent, to jest właśnie taki akurat.
Tylko musimy wiedzieć, czego ktoś powinien używać.
Dzisiejszy dzień pokazuje, że zimą oprócz ciepłych ubrań musimy pamiętać o filtrach U V, aby chronić naszą skórę. Pamiętajcie również o prawidłowym oczyszczaniu skóry, ponieważ zimą nosimy cięższe kosmetyki, przez co nasza skóra mniej oddycha, zatem dajmy jej odpocząć, y, po całym dniu. Nawilżenie to kolejna ważna sprawa, ponieważ mróz, em, wiatr i inne niesprzyjające warunki atmosferyczne powodują przesuszenie naszej skóry. A i pamiętajcie, żeby co najmniej piętnaście minut przed wyjściem z domu nałożyć krem, aby zdążył się wchłonąć. Zapraszam Was na stronę w w w kropka cetaphil kropka p l, tam dowiecie się więcej o prawidłowej pielęgnacji Waszej skóry.